Dzisiaj zaczniemy sobie od ułamków. Ułamki powtarzają się w każdym zadaniu, więc jest to ważne, żebyśmy sobie powtórzyli, na czym to wszystko polega. Więc tak, plan na dziś, teoria, co musimy wiedzieć, następnie przejdziemy do zadań, co musimy poćwiczyć, a następnie do zadań maturalnych, gdzie zostały właśnie wykorzystane ułamki. No i teoria, co to jest ułamek? Ułamek zwykły to zapis w formie a przez b, czyli tak naprawdę jest to dzielenie, dzielimy licznik przez mianownik, gdzie właśnie a to licznik, a b to jest mianownik i to jest bardzo ważne, b nie może być równe 0, dlatego że nie dzielimy przez 0. Następnie mamy ułamek dziesiętny, ułamek zapisany za pomocą przecinka dziesiętnego, na przykład 0,25. Jeśli chodzi o działania, dodawanie i odejmowanie ułamków, żeby dodać lub odjąć ułamek, musimy mieć wspólny mianownik. Więc spójrzmy na pierwszy przykład. 1 trzecia dodać 1 szósta. Żeby zrobić to dodawanie, najpierw muszę sprowadzić do wspólnego mianownika. Więc wspólnym mianownikiem dla trójki i szóstki będzie szóstka. Więc tutaj zamieniam na szóstkę. 6 podzielić na 3 jest to 2, więc dwukrotnie zwiększyłam mianownik, więc dwukrotnie muszę zwiększyć licznik, czyli 2 razy 1 jest to 2. I mamy 2 szóste dodać 1 szósta daje nam 3 szóste, co po skróceniu daje nam 1 drugą. Następnie mnożenie. Jeśli mnożymy dwa ułamki, to mnożymy licznik razy licznik, czyli 2 razy 4 jest to 8. I mianownik razy mianownik, czyli 3 razy 5 daje nam 15. Dzielenie mnożymy przez odwrotność drugiego ułamka, czyli mam 3 czwarte podzielić na 2 piąte, więc odwracam drugi ułamek, czyli mamy 3 czwarte razy 5 drugich, czyli mamy i wykonujemy mnożenie i mamy 3 piąte, 3 razy 5, 15 i 2 razy 4 daje nam 8. Jeśli chodzi o skracanie, to dzielimy licznik i mianownik przez tę samą liczbę, czyli mamy na przykład 6 ósmych, to zastanawiam się, przez jaką liczbę mogę zarówno podzielić szóstkę i ósemkę. W tym przypadku mogę podzielić przez 2, czyli to będzie 3 czwarte. Rozszerzenie, czyli tak samo teraz mnożymy licznik i mianownik przez tę samą liczbę, czyli 3 czwarte, idziemy tutaj na odwrót, mnożymy licznik i mianownik przez 2.
Sprowadzanie do wspólnego mianownika lub zamienianie na dziesiętne, 3 czwarte. Czyli mamy tak, 3 czwarte możemy zapisać, że jest to 0,75. Dlaczego? Dlatego, żeby zamienić ułamek zwykły na ułamek dziesiętny, ja muszę w mianowniku zobaczyć liczbę 100. No i zastanawiam się, przez jaką liczbę muszę pomnożyć czwórkę, żeby zobaczyć liczbę 100 albo 10. No to czwórkę, żeby zobaczyć mianowniku 100, mogę pomnożyć przez 25. Czyli mam tak, mianownik pomnożyłam przez 25, więc trójkę tak samo muszę pomnożyć razy 25, co daje mi 75. Czyli mamy 75 podzielić na 100 jest to 0,75. Prostszym sposobem jest na przykład też użycie kalkulatora i policzenie 3 podzielić na 4 i wyjdzie nam wynik 0,75. I tutaj mamy zamienić ułamek zwykły na dziesiętny. Czyli to jest ten przykład, który przed chwilą rozwiązałam. Czyli tak, pierwszy sposób jest to 3 podzielić na 4 w kalkulatorze i wyjdzie nam 0,75 lub rozszerzamy ułamek, czyli w mianowniku chcę zobaczyć wielokrotność liczbę 10. No to spróbuję ze setką, tak jak zrobiłam to przed chwilą, czyli 100 podzielić na 4 jest to 25, rozszerzam przez 25, czyli licznik także muszę pomnożyć przez 25, co daje nam 75, czyli mamy 75 podzielić na 100 daje nam 0,75. Teraz mamy zamienić ułamek dziesiętny na zwykły, czyli ja w mianowniku muszę pokazać, muszę zapisać wielokrotność liczby 10. I teraz tak, tyle ile mam liczb po przecinku, to tyle będę mieć zer w mianowniku. Czyli mam tak, jedno miejsce po przecinku, czyli w mianowniku będzie liczba 10, a to, co jest po przecinku, wędruje do mianownika. Czyli mamy 2 dziesiąte, jeszcze możemy skrócić i jest to 1 piąta. Jakbym miała 0,25, to do licznika mam tak, dwa miejsca po przecinku, czyli do mianownika wędruje liczba 100, a 25 idzie do licznika. Oczywiście mogę skrócić i jest to 1 czwarta. Mamy 2 trzecie dodać 1 szósta, więc musimy sprowadzić ułamki do wspólnego mianownika. Więc tutaj wspólnym mianownikiem będzie liczba 6. Więc mam tak, 6 podzielić na 3 jest to 2. Dwukrotnie zwiększyłam mianownik, więc dwukrotnie muszę zwiększyć licznik. I będzie to 2 razy 2, czyli 4. Czyli mamy 4 dodać 1, w mianowniku szóstka, czyli mamy 5 szóstych.
Odejmowanie. Mam liczbę całkowitą i liczbę całkowitą mogę przedstawić za pomocą dowolnego mianownika. Skoro odejmuję 3 czwarte, to ja jedną całą zapiszę jako 4 czwarte i odejmuję 3 czwarte i odejmuję licznik od licznika, czyli mamy 1 czwarta. Teraz mamy przykład z mnożeniem. Żeby wymnożyć, muszę zamienić albo na ułamki dziesiętne, albo na zwykłe. Tutaj zamienię na ułamki zwykłe, czyli 0,4 zapiszę jako 4 dziesiąte razy 2 piąte. Pierwszy ułamek mogę skrócić, zostanie mi 2 piąte razy 2 piąte, czyli mam 2 razy 2 jest to 4, 5 razy 5 25 i to jest mój wynik. Dzielenie. Pierwszy ułamek przepisuję bez zmian, 8 25, następnie drugi odwracam i zapisuję mnożenie, czyli mam 5 drugich. Skracam na krzyż, tutaj jedynka, tutaj czwórka, tutaj jedynka, tutaj piątka i wynik to 4 piąte. W tym zadaniu mamy policzyć wartość wyrażenia i mamy dwa ułamki, w którym mamy różne mianowniki, więc pierwsze co muszę zrobić, sprowadzić do wspólnego mianownika. A tutaj wspólnym mianownikiem dla pierwiastek z 3 minus 1 i pierwiastek z 3 plus 1 będzie iloczyn tych właśnie wyrażeń. Czyli zapisuję, mamy pierwiastek z 3 minus 1 razy pierwiastek z 3 plus 1 i pomnożyłam mianownik przez pierwiastek z 3 plus 1, więc również licznik muszę pomnożyć przez tą liczbę, czyli pierwiastek z 3 plus 1 i to samo robię w drugim ułamku. Teraz mnożę przez pierwiastek z 3 minus 1, mianownik, i tak samo muszę zrobić z licznikiem. Czyli mam 2 razy pierwiastek z 3 minus 1. No i to daję na wspólną kreskę ułamkową i mamy pierwiastek z 3 minus 1 razy pierwiastek z 3 plus 1, a na górze mamy dwa pierwiastki z 3, dodać 2, już wymnażam, odjąć i mam dwa pierwiastki z 3 i mam minus i minus, czyli będzie plus 2. Równa się, no w liczniku zostaje mi 4, a na dole mamy wzór skróconego mnożenia, czyli będzie 3 odjąć 1, czyli mamy 4 podzielić na 2, co daje nam 2 i jest to odpowiedź C.
W tym zadaniu mamy odpowiedzieć na pytanie, ile liczb całkowitych x spełnia nierówność. I mamy 2 siódme jest mniejsze od x przez 14, a to jest mniejsze od 4 trzecich. Zaczynam od tego, że sprowadzam do wspólnego mianownika i zacznę od siódemki, to będzie 14 podzielić na 7, jest to 2, czyli 4, czyli mamy 4 czternaste jest mniejsze od x czternastych, a to jest mniejsze od 4 trzecich. Następnie dla czternastki trójki to będzie 42. 42 podzielić na 3 to jest 14, 14 razy 4 jest to 56. I teraz tutaj 42 podzielić na 14 jest to 3 i tu razy x to jest 3x i 42 podzielić na 14, 3 razy 4 jest to 12 i otrzymujemy 12 czterdziestych drugich jest mniejszych od 3x czterdziestych drugich, a to jest mniejsze od 56 czterdziestych drugich. I rozwiązuję dwie nierówności. Mamy 12 czterdziestych drugich mniejszych od 3x czterdziestych drugich i 3x czterdziestych drugich mniejsze od 56 czterdziestych drugich. Oba równania mnożę razy 42 i otrzymujemy 12 mniejsze od 3x i teraz dzielę na 3 i mamy, że 4 jest mniejsze od x. Następnie mamy kolejną nierówność i teraz zostaje nam tu 3x jest mniejsze od 56, dzielę na 3 i mamy, że x jest mniejszy od 18. 18 całych, przepraszam, i 2 trzecich. I teraz tak, na oś liczbową i zapisuję czwórkę i zapisuję 18 całych i 2 trzecie. I teraz tak, x jest większy od czwórki, ale mniejszy od 18 całych i 2 trzecich. I teraz ile liczb całkowitych x spełnia nierówność od czwórki do 18 całych i 2 trzecich i jest to liczb 14. Odpowiedź A. Równość jest prawdziwa dla. No i mamy tak, 1 czwarta dodać 1 piąta dodać 1 przez a jest równy 1. I Rozwiążę to równanie w ten sposób, że niewiadome na jedną stronę, a wiadome na drugą stronę. 1 przez a zostawiam po lewej stronie, a po drugiej mam 1 odjąć 1 czwarta i odjąć 1 piąta. 1 przez a przepisuję, a tutaj wspólny mianownik to będzie 20. 20 podzielić na 4 jest to 5 razy 1 5 i 20 podzielić na 5 to jest 4 razy 1 4, a jedynkę zapisuję, że jest to 20 dwudziestych, odjąć 5 dwudziestych i odjąć 4 dwudzieste. Czyli mamy 1 przez a jest równy i mamy tak 20 odjąć 5 to jest 15 i odjąć 4 jest to 11 dwudziestych, mnożę razy a i otrzymujemy, że 1 równa się 11 dwudziestych a, następnie mnożę razy 20 jedenastych i otrzymujemy, że a jest równe 20 jedenastych i jest to odpowiedź D. Zachęcam do samodzielnego rozwiązania. Tutaj mamy pierwsze zadanie, oblicz wartość wyrażenia, gdzie w liczniku mamy odejmowanie dwóch ułamków i w mianowniku również mamy odejmowanie dwóch ułamków. Kolejne zadanie do samodzielnego rozwiązania to jest cena książki została obniżona o 1/5 jej ceny początkowej i wynosi teraz 48 zł. Ile kosztowała książka przed obniżką? I serdecznie zachęcam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym będziemy powtarzać potęgi i to już 8 października. A ja dziękuję za dzisiaj i polecam sobie powtórzyć jeszcze wszystko raz.